To chyba, że chcesz na telefon, Aśka. Ja mówię poważnie.
No poczekaj, zróbmy na razie, żeby w ogóle, bo tak to takie coś nawet nie ma co nawet eksperymentalnie wrzucać. Zróbmy tak, powiedzmy, że zrobimy pięć minut albo dziesięć, żebyś odpowiedziała na pytanko, co to jest biodynamika na przykład i przedstawiła się.
Dobra. Dobra.
I wrzucimy to eksperymentalnie, a potem spróbujemy zrobić dłuższą rozmowę już jak może na telefonach.
Okej. To już mam odpowiadać.
Tak, w sensie przedstaw się.
Dobrze. Dzień dobry, nazywam się Bożena Tobiasz. Zajmuję się między innymi biodynamiką w nurcie Marii Thun. Myślę, że to jest ważne, bo z tego, co jakby zdążyłam się zorientować, są osoby, które pracują też w innych nurtach i one nie zawsze są spójne, bo to jest tak naprawdę różny sposób postrzegania pewnego pomysłu na ożywianie ziemi. No właśnie, i teraz co to znaczy biodynami- biodynamika i biodynamizowanie? Dla mnie to znaczy ożywianie ziemi, czyli sprawianie poprzez działanie, ale też przez, po, po, przez niektóre preparaty, żeby planeta była żywym organizmem, z powrotem. Dlatego, że Ziemię trzeba traktować jako istotę tak samo żywą jak człowiek albo jak, no, <clears throat> nie ujmując, pies. Chcę tylko powiedzieć, że to jest żywa, żywy organizm. To nie jest y, martwa rzecz, którą my tak właśnie opisujemy. Nauki o Ziemi w ogóle traktują ziem, Ziemię, kroją na plasterki, pod mikroskop, pokazują pewne zjawiska, ale w martwy sposób. Ziemia jest żywym organizmem, co więcej, to jest organizm energetyczny. Tak samo jak człowiek ma wychodzić na wyższe poziomy energetyczne i ma, i ma pewien proces ewolucji takiej kosmicznej, tak samo jest z Ziemią. I teraz biodynamika, wracając do, do, do pytania. Biodynami-, biodynamika to jest sprawianie, że na powrót Ziemia będzie żywa. I tak w skrócie, gdybym miała powiedzieć o tym, na czym to polega, bo najlepsze, że ja zaczynałam od narzędzi, których w ogóle nie rozumiałam, czyli robiłam coś, ale nie miałam pojęcia zupełnie, jak to działa. Dzisiaj rozumiem, że biodynamika to jest wkładanie energii człowieka, energii z rąk, energii z nóg. Dlatego Słowianie na przykład teraz tak zachęcają do chodzenia na bosaka po, po ziemi. Wkładanie energii z człowieka do ziemi i wtedy ona ożywa, ale oczywiście pod warunkiem, że ten człowiek ma wysokie częstotliwości, że to jest światło, bo teraz, żeby ziemia ożyła, potrzebujemy światła. W momencie, kiedy ziemia zaczyna być trupem, kiedy ma beton na sobie, kiedy nie przynosi plonów, to ta część jest po prostu martwa. To jest żeby tak pokazać jakby na, na zasadzie porównania czy analogii, to jest taka część, jak, jak dajmy na to nowotwór w człowieku, to jest martwe, to, jest, to zaczyna być coraz bardziej czarne i tam już po prostu nie ma możliwości na to, żeby, żeby życie było. I Maria Thun, ja tutaj, jeśli pozwolisz, to dwa słowa powiem krótko. Mianowicie ona wzięła impulsy od Rudolfa Steinera, ona wzięła impulsy od Rudolfa Steinera, potem wzięła jeszcze kalendarz Rulmiego, zaczęła obserwować pewne zjawiska i sama doświadczalnie doszła do tego, jakie mamy impulsy. I to jest korzeń, liść, kwiat i owoc. W zasadzie cztery impulsy, gdzie kwiat i owoc są bardzo zbliżone do siebie, możemy je jakby mieszać. I to jest na podstawie ruchu planet, które swoimi promieniami, swoim światłem oddziałują na Ziemię. Maria Thun też robiła bardzo dużo eksperymentów, żeby pokazać, która planeta ma wpływ na przykład na jakie procesy na Ziemi. Nie wiem, procesy wulka, wulkaniczne, czy, czy powodzie, czy tego typu rzeczy związane na przykład z wodą, to jest ta planeta, coś tam. Oczywiście to nie jest z reguły jedna rzecz, to zawsze jest kilka elementów albo, albo bardzo wiele. Następną rzeczą, która też ma wielki wpływ na Ziemię, to są cykle, czyli cykle poszczególnych planet, pewne cykle, które mają znaczenie na działanie pewnych zależności w przyrodzie. I teraz to, co dla mnie najważniejsze, to żebyśmy, i to jest jakby, ja to postrzegam jako moje zadanie, pokazanie innym ludziom, że jesteśmy wszyscy na tej planecie, mamy wybór. Albo będziemy wspierać śmierć, albo będziemy wspierać życie. I mam teraz taką obserwację, że bardzo łatwo mi się rozmawia z ludźmi, którzy na tej planecie rozumieją wspieranie życia, natomiast teraz naszym zadaniem jest zachęcenie pozostałej części ludzkości do tego, żeby zrozumieć, że, że Ziemia jest żywym organizmem i żeby zadziałać na nią właśnie poprzez biodynamiczne preparaty czy oddziaływanie, jeżeli chcemy żyć, bo to jest planeta, która nas karmi. Żyjemy tylko dzięki temu, że jemy produkty z tej planety. Dla mnie takie myślenie, że chcemy na Marsa jechać, bo tam jest woda, to jest po prostu, to jest, no to ludzie, zajmijmy się tym, co jest tutaj, tak? Najpierw zajmijmy się ziemią, tą, po której chodzimy, oceanami, które zdążyliśmy zaśmiecić i, i to jest to, co nas karmi. A co więcej, człowiek, jeżeli chce wychodzić na wyższe poziomy energetyczne, czy też w obrębie duchowości, on musi jeść plony tej planety. Musi. Po prostu to jest niezbędne. Więc jeżeli ktoś myśli, że jest uduchowiony, a przestaje jeść to, co się rodzi na ziemi, no to to właśnie to są takie nieporozumienia. W tym momencie ewolucyjnym człowieka jeszcze potrzebujemy plonów tej planety. To tak w skrócie, nie wiem, czy to była odpowiedź, bo ja czasami odpowiadam nie na temat.
Tak, jest odpowiedź.
No to ja mam taką propozycję, bo myślę, że to była bardzo pełna odpowiedź o co to jest biodynamika. No jakby z tego rodzi się dużo innych pytań, ale tak sobie myślę, może faktycznie tutaj jakby zamknijmy, to będzie jakby odpowiedź na pytanie, co to jest biodynamika i spróbujmy potem przyłączyć się faktycznie na dwa telefony, zobaczymy, czy ciebie będzie widać, bo cały czas nie mogę, nie, nie widzę.
Ale nie...
I zobaczymy, jak to by lepiej działało na twoim smartfonie.
Dobra.
Co ty na to?
Tak, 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 ja jestem za. Znaczy ja
I wtedy byśmy już nie po, jakby będziemy ciągnąć temat, nie musimy powtarzać y, tego, co już powiedziałaś, myślę.
czekaj, bo patrzę, gdzie mam Skype'a na telefonie. Wiem, że miałam. A skoro miałam, to znaczy, że muszę mieć. Yy, nie, zaraz się znajdzie.
Zniknął?
Wiesz co, Jasiu, najwyżej daj mi, daj mi trzy sekundy, żebym podeszła do mojego...
Tak, tak, nie, ja muszę też zejść na dół, bo tam ktoś mnie wołał, nie wiem o co chodzi, może o ten namiot, który zaginął.
To co, rozłączamy się. Roz...
Dajmy sobie pięć minut i, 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 um, i zobacz, czy może ty do mnie spróbuj zadzwonić na, przez telefon, jakby zobacz, jak ten Skype przez telefon, bo mi się wydaje, że na telefon, na smartfonie jest po prostu łatwiej.
Dobra, okej, to się rozłączam.
Tak, no dobra, no to do usłyszenia.
Pa.
Pozdrawiamy.
Mamo, mogę ci zrobić patates.